Stalowej Woli czysto.
Dzięki, tam do Opatowa, tylko tam przed Opatowem gdzieś się BMK kręciła, też czysto.
Dzięki, kolego, tutaj z samochodzika.
Nie ma sprawy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mieszkaniec tej ulicy czy nie? Nie, chyba nie.
Ale jest ta 2,5 tony wjazd.
A tam jest dalej zakaz ruchu, proszę pana, nie dotyczy mieszkańców.
Zakaz wjazdu. Nie. Nie. Jest 2,5 tony tylko.
Nie ma? Cofnąć pana? By pan sobie poczytał tabliczkę pod drugim znakiem zakazu ruchu? Tam są dwa znaki. 2,5 tony na jednym, oczywista, a na drugim stoi, proszę pana, też zakaz ruchu i tabliczka nie dotyczy mieszkańców za zgodą zarządcy drogi.
Jakie dwa? Jest tylko przy wjeździe, zaraz za zakrętami. Ja zaraz se sprawdzę, bo mam kamerę, to ja se przewinę.
Proszę pana, kamera to mnie nie interesuje. Nie interesują mnie znaki, jakie są, proszę pana, ustawione w tym momencie. Proszę jechać na razie. Niech się pan przyjedzie.